Głęboko w sercu Afryki.
Cristiano Zebraldo strzał!
Co? Pasy ci się znudziły?
Wybicie! To gryz poniżej pasa!
W odległej krainie rządzonej przez prastare tradycje.
Już czas!
Urodziła się bardzo nietypowa zebra.
O rany!
Tatusiu, co się dzieje?
On nie ma
pasów? Mało wypasiony
Co to może znaczyć?
To zły znak.
Kupa blada to nie pada!
A kiedy tajemnicza susza zaczęła pustoszyć okolice,
Jak jedna zebra mogła spowodować zniknięcie całej wody?
Pół zebra.
Postanowił opuścić rodzinne stado i zdobyć wymarzone pasy.
To będę nowe pasy w magicznym wodopoju.
Magicznym, że co? Bez mózg.
W końcu tam trafię.
Odkrył zupełnie nieznany świat.
Możesz nas zabrać do magicznego wodopoju.
Nie mogę, Kolo chce dostać pasy na tyłek!
Niezwykłych przyjaciół.
Co to jest, tato?
Coś nie pasi?
Nic mi nie grozi, bo jestem szybki jak wiatr.
W twarz. I niebezpiecznych wrogów.
Czuję wasz strach. Gdzie on jest?
Bycie wyjątkowym ma swoją cenę. Każdy chce kawałek ciebie, panie półpasiasty.
Jesteś tym, na którego czekałem.
Przeżyj wielką przygodę na najśmieszniejszym safari wszechczasów.
Czemu stajemy?
Przejście dla pieszych!
To przecież zebra, a nie zebra!
Dokuczacie mi, bo jestem nielotem?
Zrobimy temu przerośniętemu kotowi wielkie bum!
Jesteśmy tam, gdzie... Kumba! Kto jest ze mną? Wolność!
Robert Więckiewicz, Maciej Musiał, Sonia Bohosiewicz, Małgorzata Kożuchowska, Tomasz Karolak, Jarosław Boberek. W nowym filmie twórców Zambezji. Kumba.
To było dzikie!
Najśmieszniejsze safari wszechczasów.
Ruchy, ruchy, maluchy.
Kumba. On jest łasy na pasy. W kinach.